Majewski może grać na lewą stronę, tak jest, Jarosław Lato. Lato, ależ to było niebezpieczne! I jest hat-trick, Filip Iwanowski!
Piękna akcja tutaj, znowu ta dwójka. E, trzeba oddać, że kapitalnie tutaj Majewski rozciągnął grę do Laty. Lato tutaj kapitalnie ułożona lewa noga.
Ale był też błąd, który za chwilę zobaczymy.
Jaki to był błąd?
No po tym zagraniu, które tak sobie bezkarnie przecinało
Tutaj zacząłem.
pole karne. No nie wiem, tak patrzę na Celebana, patrzę na bramkarza, patrzę na Kaczmarka i tak sobie myślę, że któryś powinien to, mimo tego, że wcześniej był rykoszet, któryś powinien to, spójrzmy.
Myślę, że bramkarz musi to złapać. To jest dobra, dobra. Rykoszet poszedł tak. Tutaj Celeban nie mógł za bardzo dojść do piłki.
No, Kaczmarek myli się, Kaczmarek myli się ewidentnie przy tym golu Iwanowskiego na trzy do zera.
Tutaj błąd Kaczmarek, błąd Kaczmarka. No i osiągnął. Co prawda.